O kurwa.
Siema, dzisiaj lecimy na skatepark do Łasku, ja tam razem z Natanem. <laughs> Aktualnie się już pakujemy i będziemy powoli wyjeżdżać. I jeszcze na sam początek chciałem wspomnieć, żebyście zostawili subskrypcję i łapeczkę w górę dla rozwoju kanału. I w sumie tyle. Zaczynamy. Dojechaliśmy już z Natanem na dworzec, ale i tak musimy czekać, czekamy na parę jeszcze osób, bo nie jedziemy jeszcze, nie jedziemy sami. E, jest aktualnie godzina przed jedenastą, będziemy pewnie jakoś e, dwunasta, coś takiego, nie?
No,
Jesteśmy już w pociągu, co się stało? Co się stało? Niech pani opowie.
Nie chcieli sprzedać biletów.
To.
Ja opowiem. Byliśmy tam i pani podeszła i... I nie wiem.
No ogół sytuacja wygląda tak, że mieliśmy kupić bilety w pociągu, ale się okazało, że musimy najprawdopodobniej zapłacić sto pięćdziesiąt złotych mandatu. Więc pani powiedziała, żebyśmy spieprzyli naprzód pociągu i jedziemy właśnie do Łasku za darmo.
No, chodziło się na siłownię dwa miesiące. A to jest mój Instagram. Kazik V X dziewięć, proszę bardzo, podajcie.
Pokaż mi co.
Dzisiaj fajne nowe triki padną.
I jesteśmy na skateparku. Wow! Jak to zrobiłeś?
Nie wiem, połknąłem was i wyplułem.
No to teraz będziemy trochę jeździć. Testujemy skatepark. Gdzie my jesteśmy w ogóle?
W Łasku, na zadupie.
A.
Piździe na wygwiździe.
Tutaj mam taki fajny bank, strasznie zajebisty kąt i na niego rozpęd. Także może jakiś bank session na rozgrzewkę. Dobra, lecimy session na banku.
Ale gorąco. Ale catch. Ale catch.
Dobra, lecimy coś jeszcze. Ładnie.
Jak zawsze. Jestem wykorzystywany.
Naszedł mi taki pomysł, żeby to przeskoczyć całe z inwardem. Na ogół ta półka ma ze trzy metry, może? Czekaj.
Więcej.
Nawet więcej. Przejdę, czekaj. Raz. Dwa. No mniej więcej ze trzy metry, tak plus minus. No a z wybiciami no to ma tak pewnie ze cztery i pół metra, no. No nie, to ma około trzech. No dobra, ale chciałbym stąd tam przejść z inwardem. To się mały wydaje, ale zobaczymy.
Albo... Rip hulajnoga.
Obstrałem się najzwyczajniej.
Zrobił.
Zapraszam, tutaj jeszcze raz jest Instagram. Pluszek masz wstawić. Zrobił! Widzicie, pojebany chłopak.
Na ogół to jeździmy, szukamy jakiegoś pomysłu, bo na tym bęku już coś tam zrobiliśmy. Jakieś te bęki też są bardzo spoko, w sumie do skakania bardzo mocno wywalają. E, no i też jest to taki flybox, który też możemy jakoś wykorzystać, więc może coś popróbujemy. Nie wiem, myślę, że będzie dobrze. Jak kurwa jest gorąco, jest masakra taka. Jest kurwa trzydzieści stopni. Na ogół to nie lubię e, streetu, ale jest taka bardzo fajna rurka, która prowadzi od jednej strony bęku na drugi, więc spróbuję tą rurkę zrobić.
Jeszcze kawałeczek.
Proszę Państwa, Adrian Głuszek robi rurę, niewiarygodne.
O kurwa. Mm.
Dlatego nie robię rurek, panowie. Dzisiaj chyba wybraliśmy słaby dzień do nagrywania. Jak widzicie, <laughs> zamulają strasznie. Nawet dwójka już uciekła, bo nie mogła wytrzymać z gorąca. Jest, nie wiem, ze trzydzieści stopni. No jest ciężko jeździć. Mam nadzieję, że no nie będzie ten film krótki, no ale postaram się jak najwięcej dla was nagrać. I przy okazji przypominam, żeby subskrybować kanał, tylko czternaście procent osób to robi, także subskrybuj, żeby rozwijać.
Wiesz, co mnie boli?
Adrian się wkurza, że nie umie zrobić żadnego triku, w sensie wkleić. Nie dziwne. Stan jego butów.
O!
Drugi stan butów.
Kurwo! Wylądowałem właśnie! Pizdo jebana! Wkleiłem!
No to chyba już się już zwijamy, bo jeździmy już około pięciu godzin na tym skateparku, a tu w ogóle nie ma nawet grama, grama po prostu cienia. Jest tylko tutaj poza skateparkiem, a na samym skateparku jest same słońce. Także będziemy się zwijać na pociąg, no i będziemy powoli wracać. Idziemy. Koniec butów, już tyle, tyle trików na nich wklejałeś.
No.
Koniec.
Proszę bardzo, buty do wywalenia.
Właśnie, właśnie dojechaliśmy na dworzec. Oczywiście prawie spóźnieni. Każdy już jest tak zmęczony, że to szok po prostu. Natan to już tam życia w niego nie ma. Najprawdopodobniej, nie wiem, kiedy jest ten pociąg? Także zdążyliśmy, mamy jeszcze pięć minut.
A nie, trzy.
A, za trzy minuty. Także jak już przyjedzie pociąg, jedziemy w końcu do Łodzi. Jadę do domu, bo to nie ma szans, po prostu taki dzień. Cały dzień po prostu słońce było, masakra. O kurwa.
Zapomniałem, że to w poluśkach się
Właśnie już przyjechaliśmy, już koniec tego dnia.
No.
Trochę się, można powiedzieć, zmęczyliśmy, bo cały dzień dzisiaj nawalało słońce, że taka masakra była. Było minimum ze trzydzieści stopni. Jesteśmy już na dworcu, jak widzicie. No i co, no koniec odcinka, także wszyscy się żegnamy.
Chodźcie, przybliżcie się.
Na, na vlog.
Przybliż się.
Cześć!
A tu będą nasze Instagramy.
Także żegnamy się.
O, a ja wstawiłem nowy post. Proszę bardzo. Chwila, chwila.
No i co? Ostatnio to co? Proszę o subskrypcję, łapeczkę w górę dla rozwoju kanału i tyle. Siemo.